Normalnie. Będą się śmiać.
Czekaj,
Widzowie w twoim wieku są, no twoi rówieśnicy, no. No wstań.
Ale muszę się uspokoić. Czekaj.
Widzowie, wyślijcie serduszko na czacie dla niego. No pokażę go, no jak kota wcześniej. No chodź.
Dobra, daj mi 10 sekund.
No szybko. Siada. Ubierz słuchawki.
Nie.
Ubierz słuchawki. Kapi jest na kanale, no znasz Kapiego.
No wiem, Dawid to nie chce.
A, no i...
Zabij.
No graj, graj na... Zawsze chciałeś grać na anarchii.
Naprawdę?
Widzowie, pytacie się, jak grać na anarchii. Tak, można grać na anarchii. Trzeba mieć znajomości.
No. Młody buduj.
Dobra, nie, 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 nie. Ej, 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 ej.
Dobra, Dawid. Dobra.
Nie zabijaj go.
No.
Chcesz tu jeszcze siedzieć?
A ile mogę?
Zjedz tą marchewkę.
Dobra.
Zjedz ją. Walnij mu z miecza.
Komu?
Piachowi. Dobrze. No.
To było moje marzenie zagrać na anarchii.
Tak?
Tak.
Dostałeś refa. W sumie ja dostałem.
No ty dostałeś.
Ta, ty umiesz pisać na czacie? Powiedz coś do widzów. Patrz, tu masz widzów tutaj.
Wiem, wiem.
No.
Cześć!
A ty pewnie masz takie przestery, jak do nich mówisz.
Cześć!
<laughs> Siemanko, wbijajcie na mój kanał.
Kapi coś mówi na słuchawce.
A?
No załóż słuchawkę.
Już, już.
No.
Nie jestem tobą.
Jesteś?
Ta.
Co tam?
Halo?
Siema.
Cześć!
Jak tam?
Fajnie.
Jak się gra na anarchii?
Super!
Ej, Fawo zginął. Dobra, fajnie się grało.
Ej, widzisz takie jabłko?
Tu Fawo mi umarł.
Bardzo.
No, koniec.
Dzięki, Dawid.
Idź mi stąd. Drzwi mi zamknął. Dobra.
Nie, no nie ma Marcela. Efeczkę na czacie.